Piątkowy poranek w mojej małej miejscowości gdzieś na południu Polski. Ot, dzień jak co dzień. Odrobina sprzedaży, praca dla klientów, tworzenie treści dla mojego biznesu, agencji wideo marketingu. Piszę post. Godzinę po publikacji dostaję wiadomość. Napisał do mnie dziennikarz My Company Polska. Przeczytał mój post i chciałby mnie zacytować. I ot tak. Jestem cytowany jako ekspert w jednym z moich ulubionych magazynów biznesowych. Drobiazg, tak, drobiazg, ale to jest jedna z takich cegiełek, która buduje mój wizerunek jako eksperta w dziedzinie, którą kocham, którą się zajmuję i którą chcę się zajmować jeszcze przez długie, długie lata. I ten drobiazg nie wydarzyłby się, gdybym nie kliknął opublikuj. Naprawdę warto jest tworzyć i niezależnie od tego, czy rozwijasz swoją firmę, czy rozwijasz karierę w korporacji. Warto jest tworzyć, bo nie wiesz, kto może cię usłyszeć i nie wiesz, jakie to możliwości, jakie drogi to przed tobą może otworzyć.